Siemano, witam Was gorąco na kanale Stand-Up Hunter, kanale, na którym wyrażam swoją osobistą opinię na temat stand-upu. No i w przerwie od robienia bigosu postanowiłam przedstawić Wam filmik o 10 stand-upach na żywo, które udało mi się obejrzeć w 2020 roku. Tak więc kubki z kawą Tchibo Exclusive w dłoń i zapraszam do oglądania. Tak więc ranking 10 stand-upów, który Wam dzisiaj przedstawię, to nie do końca jest ranking najgorszy, najlepszy stand-up. Raczej będzie to zestawienie od jedynki, która mi się najbardziej podobała i najbardziej bym chciała pójść na ten występ jeszcze raz, gdybym miała okazję. A dziesiątka to po prostu stand-up, na którym byłam, odwiedziłam, posłuchałam, było miło, wyciągnęłam sobie różne takie najciekawsze anegdotki i właściwie czekam na ten program w sieci. No i już nie przedłużając, zacznę od 10. miejsca i właśnie na 10. miejscu wylądował Maciej Twarowski ze swoim programem Związki na muszce. Występ odbył się w barze, atmosfera była całkiem przyjemna, chociaż wydaje mi się, że gdyby ten program był grany w jakiejś sali właśnie typowo do stand-upu, to ten występ poszedłby zdecydowanie lepiej. Byłabym bardziej skupiona na tym, co właśnie Maciek mówił. No i jak już pewnie po tytule możecie się domyślić, tematem przewodnim były związki, relacje damsko-męskie, igraszki, anegdotki itd., itd. No i ogólnie mogę polecić, to był fajny program, czekam na ten program w internecie, żeby sobie odświeżyć, co tam Maciek i z czego tam Maciek sobie żartował. Na 9. miejscu uplasował się Seks, Drugs i Kredyty, program Rutka, czyli Rafała Rutkowskiego, który wydaje mi się, że miałam bardzo duże oczekiwania co do tego programu, jednak nie do końca on mnie zachwycił, ale bardzo fajny był też support, który towarzyszył Rafałowi Rutkowskiemu i był to Mateusz Burkacki, także mam nadzieję, że kiedyś będę mogła pójść na solowy występ tego komika, ponieważ to była bardzo fajny akcent, fajna perełka właśnie tej całej imprezy. Na miejscu 8 postanowiłam postawić trasę Stand Up Polska, 10. wielką trasę Stand Up Polska. Pierwszy raz udało mi się zobaczyć właśnie komików z tej grupy na scenie. Scena była bardzo fajna, multimedialna, była różnorodność komików, różnorodność humorów i trochę różnorodność tematów. No, uplasowałam to na 8. miejscu, ponieważ no, nie dość, że już część tych występów jest w sieci, to były takie momenty, że niektóre występy podobały mi się bardziej, niektóre mniej, niektóre były średnie i poprawne, także no, Stand Up Polska na 8. miejscu. No i nie wiem, czy Was to zdziwi, czy nie, ale na 7. miejscu postawiłam Zoba co jest Rafała Paczesia.
Ponieważ, no szczerze powiedziawszy, też miałam bardzo duże nadzieje i bardzo duże takie oczekiwania wobec naszego króla stand-upu. Występ jak na Rafała trwał krótko, ponieważ no niecałą godzinę Rafał Pacześ był na scenie. No i utwierdziło mnie to też w przekonaniu, że no, na OTT WOW, na platformie, na którą Rafał Pacześ wrzuca teraz swoje materiały, Zoba co jest, pełnometrażowo ma około 2 godziny, więc no trochę, że tak powiem, trochę przepłaciłam, bo wydaje mi się, że zapłaciłam za cały występ, a tu Rafik zabawiał mnie jedynie przez godzinę, więc dlatego no nie wybrałabym się ponownie na Zoba co jest zdecydowanie. No, program był dobry, to był Rafał Pacześ, wiadomo, energia, <laughs> też wybuchowość Rafała Paczesia i jego talent do opowiadania żartów jak najbardziej no, sprawdziły się na tym występie, ale drugi raz na Zoba co jest chyba bym nie poszła. No i na szóstym miejscu uplasowała się trasa Bang 2 z Kacperem Rucińskim, Lotkiem i Rafikiem. No i co mogę powiedzieć? Uśmiałam się, no przyznam, że się uśmiałam. Najbardziej podobał mi się występ Lotka. I czekam z niecierpliwieniem na ten program Lotka Bang 2 na YouTubie, czy tam na OTT WOW. Rafał Pacześ trochę mnie zawiódł, z kolei program Kacpra Rucińskiego był bardzo fajny, trochę taki filozoficzny, nostalgiczny, melancholijny nawet. No, Kacper Ruciński jest takim komikiem, który no, inspiruje i ma bardzo fajne rozkminy, także Bang 2 na szóstym miejscu. Nie podoba mi się w Bangu 2, że to jest w takich bardzo dużych salach. Ja rozumiem, że bardzo dużo ludzi chce na tego Banga iść i sale są wielkie i tak się wyprzedają, ale no klimat stand-upowy zdecydowanie się traci w takich wielkich halach jak Tauron Arena, czy COS w Warszawie, czy nawet Spodek w Katowicach, więc no jeśli chcemy stand-upowy vibe poczuć na 100%, to zdecydowanie piwnice. I to jest bardzo dobry wstęp do kolejnego występu na żywo, którego doświadczyłam w 2020, ponieważ piąte miejsce zajmuje Michał Leja ze swoim programem Anatomia. I wydaje mi się, że to jest kwintesencja takiego stand-upu, na który my najbardziej, wydaje mi się, widzowie pragniemy chodzić, ponieważ to był stand-up w piwnicach, były open mic'i, był support, było prowadzenie i komik główny, czyli Michał Leja. No, bardzo dobrze bawiłam się na tym występie, także przyznaję Michałowi piątkę za ten występ i za tą całą imprezę. Naprawdę świetnie się bawiłam, jak najbardziej poszłabym na Anatomię jeszcze raz. No i czwarte miejsce zaraz za podium. No i na tym miejscu osiadł Piotrek Szumowski ze swoim programem Enzymy i Pioruny.
No, może część z Was pewnie pomyślała na początku filmu, że to właśnie Piotrek będzie na pierwszym miejscu. Jednak w tym rankingu postanowiłam ocenić jakby całokształt całej imprezy, danej imprezy, na której byłam. I przyznam szczerze, że na tym wydarzeniu, na którym byłam w Warszawie, to fajne było prowadzenie Karola Modzelewskiego. Świetny program Piotrka Szumowskiego, bardzo mnie zainspirował, mimo że tam miał swoje takie potyczki i <laughs> no, tak jak powiedziałam w mojej recenzji, że szył i do końca nie wiedział, co tam dalej ma powiedzieć, który żart po którym właśnie następował. To na czwartym miejscu <laughs> wylądował ten program przez to, że nie podobał mi się support. No nie, no totalnie nie trafił w moje gusta, przepraszam bardzo, może następnym razem, ale akurat to, co zaproponował w tamtym dniu Andy Sosnowski, to no nie, może następnym razem, ale nie. No i uwaga, moi mili Państwo, podium. Na trzecim miejscu zrzutka na alimenty Wojtka Pięty. No powiem Wam szczerze, że to też jest typ stand-upu, który mi się bardzo podoba. Występ na około 100 do 150 osób, supporty, open mic'i, miła, miła atmosfera, fajne prowadzenie Grześka Wójtowicza. No i też bardzo przyjemny soft stand-up Wojtka Pięty, który zdecydowanie trafia w moje gusta. Można się pośmiać, iść z ekipą, z koleżankami czy z kumplami. Każdego naprawdę Wojtek Pięta potrafi rozśmieszyć. Bardzo lubię jego stand-up, dlatego jako całokształt właśnie trafił na trzecie miejsce. No i uwaga, dwójeczka. Dwójeczka to było moje takie objawienie i dwójka to jest termin przydatności Grzegorza Dolniaka, na którego poszłam sama bardzo, bardzo spontanicznie i właściwie byłam nastawiona bardzo negatywnie, ponieważ wcześniej oglądając programy Grzegorza Dolniaka nie byłam w ogóle przekonana do jego stylu komedii. Jednak na żywo Grzegorz Dolniak robi taką robotę, wprowadza taką atmosferę i tak bardzo skupia uwagę widowni, że ja naprawdę od tamtego momentu polubiłam tego komika i bardzo go doceniłam. Więc jak najbardziej Grzegorz Dolniak na żywo jest świetny i termin przydatności był naprawdę fajnym stand-upem. No i uwaga, zwycięzcą mojego rankingu, czyli stand-up, na który poszłabym jeszcze raz, a właściwie to już się stało, ponieważ na tym stand-upie byłam dwa razy i jest to oczywiście Masochista Mateusza Sochy. Tak, i w październiku 2020 roku usiadłam sobie w pierwszym rzędzie w kinie Kijów w Krakowie. No i miałam w pełnej okazałości całą imprezę masochisty, w której Rysiek Mazur miał bardzo fajny stand-up. No i prowadzenie Grześka Wójtowicza, bardzo entuzjastycznego i bardzo energicznego komika, któremu naprawdę życzę, życzę dużo powodzenia w karierze stand-upowej, bo naprawdę jest świetny, naprawdę ma talent, ma energię i fajnie, fajnie nią zaraża właśnie publiczność.
No i program Mateusza Sochy, który może nie do końca jest takim bardzo wybitnym jego stand-upem, bo Król Piaskownicy był lepszy, jednak no, styl, w jaki Mateusz Socha prezentuje siebie, prezentuje swój materiał i w jaki sposób manewruje może energią na scenie i energią z publicznością, no to jest majstersztyk. Bardzo mi się podobał ten stand-up i miałam kilku znajomych, którzy byli na Masochiście, również byli bardzo zadowoleni z tego występu, więc naprawdę masochista numer 1 2020 roku. No i dajcie znać, jakie stand-upy Wam się podobały w 2020 roku. No i zachęcam Was do głosowania na Stand-Upedii, ponieważ do 9 stycznia do północy trwa tam właśnie głosowanie w kilku kategoriach na stand-upy i stand-uperów 2020 roku. Także spełnijcie swój obowiązek wyborczy, idźcie zagłosować na stronę Stand-Upedia, link będziecie mieli na dole, a jeżeli jesteście już po głosowaniu, to dajcie znać, co myślicie o moim rankingu i kogo byście ustawili u siebie na swoim miejscu. Tymczasem pozdrawiam bardzo gorąco i idę sprawdzić, czy bigos się już ugotował. Pa, pa!